Zawsze sześć, a zawsze sześć siedem.
Dobra, proszę, maluj następną.
To będzie Saturn.
Dobra, siadaj, maluj Saturna.
E.
To nic.
I. I.
Pięknie. Może jeszcze troszkę w tej, tej farby daj. Żeby tak, to jest pierścień, tak? Ale super. Gotowe?
Tak.
No to po, odłóż.
Oj.
To nic. Pomalutku. Piękny. Super. I dobra, i teraz jaki następny?
Saturn gotowy. I Uran. Uran jest zimną planetą.
Jaką?
Zimną planetą.
Uran jest zimną planetą, powiadasz? A jest większy od Ziemi, czy mniejszy? Jak to, co tam u Urana?
Duży dla Saturn i dla duży dla Saturn i Jowisz.
Aha, one są oba duże i oba mają, no tak, i oba mają pierścienie. Dobra, no to wycinamy kolejnego, tak? Co teraz wycinamy? Halo, halo, już nie chcesz malować?
Tak, tak.
Chcesz? To jaką teraz planetę? Ogólnie jaką planetę teraz to mam tata zrobić?
Jowisz.
Jowisz.
Nie trzeba zrobić Uran, Uran, Uran.
Uran. No widzisz?
Tak.
No to musisz pilnować, a jakby tata Jowisza zrobił? Nie patrzysz, co tata robi.
O, a!
No musiałem popsuć, bo potrzebujemy jeszcze więcej kartonu, wiesz?
Zepsułeś.
A tam zepsułeś. Nie zepsułem, tylko zmieniłem kształt.
Zmieniłeś stał?
Tak, z pudełka na karton. Teraz jest płaski.
Tak.
Dobra. I jakie kolory będziesz potrzebował do pomalowania swojej planety?
Na light is sexy.
Light niebieski.
Tak, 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 tak,
Proszę cię uprzejmie, kolejna planeta. Kładziemy, malujemy uran.
Ura.
Poczekaj, pod, podsuniemy jeszcze krzesełko. Tu jest niebieski pędzelek, proszę uprzejmie.
O.
To nic. Ale super.
Oj. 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 E, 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 E.
Proszę bardzo, następna.
Yes. Neptune.
Neptun, proszę maestro. Jaki ma kolor?
That, that
Dark niebieski, ciemny niebieski, tak? To tutaj nalejemy ciemny niebieski. Proszę. Ok? Gdzie jest pędzel? A ten pędzelek, dobra, weź sobie ten, no.
A tata tutaj ten bałagan po tych naszych wycinankach ogarnie. Bo jak tę planetę skończysz, to jeszcze chyba jedna nam została, to nie?
Tak.
A jaka?
Pluto.
No właśnie.
Dziewięć planety.
Pluto już jest gotowy, czeka na ciebie, aż skończysz tą malować.
Ale osiem planety.
No bo jeszcze nam jednej brakuje, jakiej?
Pluto. Pluto.
No, proszę. To wyskładać wszystko. No właśnie, zamiast tu ogarnąć, to jeszcze większy bałagan zrobiliśmy. Już Pluto gotowy?
Nie.
Nie? A ja Pluto jaki ma kolor?
Kolorowy.
Kolorowy jest Pluto? No to maluj wszystkimi kolorami. Ale pięknie. Mhm.
Nie chciał.